Cześć, jestem Tatiana Krawczyńska-Zaucha i prowadzę dla Ciebie kanał Jutro. Jutro jest dla tych, którzy czują niedosyt w różnych aspektach swojego życia i chcą być inspirującymi liderami, rzetelnymi menedżerami i sensownymi rodzicami. Od kilkunastu lat pracuję z liderami z sześciu kontynentów i wspieram ich w efektywnej komunikacji, w budowaniu zespołów, w odkrywaniu i wdrażaniu w życie tego, co dla nich ważne, ale przede wszystkim w życiu w zgodzie ze samym sobą. Ten podcast to odpowiedź na ich pytania, dlaczego nikt o tym nie mówi w ten sposób. Już teraz będę mówić. Na kanale Jutro, w każdy wtorek o siedemnastej. A już dzisiaj zapraszam Cię na kolejny, zaskakujący odcinek. Tym razem będzie o mindsecie. Od wielu lat moja praca koncentruje się wokół mindsetu. Czy to podczas szkoleń, czy podczas sesji, a nawet w pracy ze studentami. Tymczasem w polskiej rzeczywistości słowo mindset praktycznie nie istnieje, bardzo rzadko się go używa. Gdy oglądamy wywiady z Igą Świątek, szczególnie te wywiady, które są przeprowadzane w Stanach Zjednoczonych, na przykład takie krótkie zaraz po tym, jak wygrywa mecz, bardzo często pada tam pytanie właśnie o mindset. Kilka razy specjalnie przesłuchiwałam bardzo dokładnie te krótkie wywiady i tam padają takie pytania, co musiałaś zmienić w swoim mindsecie, że zaczęłaś wygrywać? W jaki sposób pracowałaś nad swoim mindsetem, że teraz wygrywasz? Ale gdy słucha się tłumaczenia, to tam w ogóle nie pada słowo mindset, ani po angielsku, ani po polsku. Bardzo często tłumaczone są te pytania jako co zrobiłaś, żeby wygrywać. Dlatego dzisiaj zajmiemy się mindsetem, ponieważ od dłuższego już czasu odnoszę wrażenie, że coś w Polsce gubimy. Czym zatem jest mindset? Najczęściej mindset tłumaczy się jako nastawienie lub podejście, ale tak naprawdę, myśląc w ten sposób, bardzo dużo gubimy. Przypatrzmy się samemu słowu mindset. Składa się z dwóch części. Mind, czyli umysł, i set, czyli zestaw. Mindset jest wobec tego zestawem tego, co masz w umyśle. Co to znaczy zestaw tego, co masz w umyśle? To jest zbiór wszystkiego, czego ty, człowieku, doświadczyłeś w ciągu swojego życia. A więc twoje doświadczenie życiowe, wychowanie, edukacja, przekonanie, w jakich wzrastałeś, wartości, emocje, których doświadczyłeś. Wszystko to składa się na twój mindset. I dopiero efektem tego zbioru jest nastawienie lub podejście do świata.
Mindset to zatem coś w rodzaju drzwi, które właśnie są nastawieniem i podejściem, drzwi wychodzące z Twojego umysłu. A jeżeli mamy drzwi, to zapewne jest tam jakiś budynek. Mindset możemy zatem uznać za Twój dom, czyli to, co stanowi o Twojej tożsamości. Natomiast nastawienie i podejście to jest to, z czym wychodzisz do świata. Ale żaden dom nie stoi w próżni. Tak i tutaj tłem Twojego mindsetu, Twojego domu jest światopogląd. Światopogląd, w którym kształtował się Twój mindset. Ten światopogląd również nie jest bez znaczenia i światopoglądami zajmiemy się w którymś z kolejnych odcinków. Dzisiaj chciałam się skupić na mindsecie. Od tego, jaki masz mindset, czyli jaki jest zestaw, zbiór Twojego umysłu, zależy dosłownie wszystko. Ponieważ ten zestaw, ten mindset wpływa na to, w jaki sposób interpretujesz rzeczywistość naokoło ciebie. Tak, interpretujesz. Wiem, że to dla niektórych może być szokujące, bo przecież jesteśmy wychowywani w tym, że my poznajemy rzeczywistość. Nie do końca tak jest. Mindset stanowi swoistego rodzaju kolorowe okulary, które zakładasz zupełnie nieświadomie, albo które ci założono również zupełnie nieświadomie i niekoniecznie za twoją zgodą, i w ten sposób interpretujesz rzeczywistość w określony sposób. Wyobraź sobie, że zakładasz okulary, które mają żółte szkła. Patrząc na rzeczywistość, tak naprawdę nie widzisz tego, jaka ona jest, tylko widzisz ją podkolorowaną żółtą barwą. Mało tego, pewne części tej rzeczywistości, pewne jej aspekty będą dla ciebie niewidoczne, ponieważ żółte okulary wycinają jakąś część spektrum. Oczywiście analogicznie będzie z każdym innym kolorem. Załóż okulary, jakie chcesz. Mogą to być niebieskie, czerwone, zielone, tak czy inaczej. To jest tylko interpretacja rzeczywistości i na dodatek wycięcie jakichś jej fragmentów. Najważniejsze w tej historii o kolorowych okularach jest to, że oczywiście uważamy, że to, co widzimy i to, w jaki sposób interpretujemy rzeczywistość, w jaki sposób interpretujemy zachowania innych ludzi i również jakie mamy w związku z tym oczekiwania, to jest prawda. To jest najprawdziwsza prawda. A przecież to jest tylko moja prawda. Przy takim rozumieniu mindsetu bardzo zasadne staje się pytanie, co zmieniłaś w swoim mindsecie, żeby wygrać? No właśnie, co mogłaś zmienić? Mogłaś zmienić przekonania, że jesteś w stanie wygrać. Mogłaś zmienić przekonanie, że jednak twój organizm jest na tyle wydolny, żeby pracować na najwyższych obrotach przez cały mecz. Mogłaś zmienić swoje wartości, czyli stwierdzić, nie wygrywam po to, żeby mieć określoną ilość pieniędzy na koncie, ale wygrywam po to, żeby mieć satysfakcję. Zupełnie inna motywacja. Popatrzcie, jak bardzo to, co mamy w naszym mindsecie, ten zestaw albo jakaś jego część, wpływa na nasze nastawienie do rzeczywistości, na nasze nastawienie do osiągania celów, na nasze nastawienie do rozwiązywania konfliktów, na nasze nastawienie do nauki.
Od tego, jaki masz mindset i co masz w tym mindsecie, zależy dosłownie wszystko. Jeżeli rozmawiamy o komunikacji, to czasem klienci mówią: daj mi jakieś narzędzia, żeby móc się skutecznie komunikować. Narzędzia są doraźne. Trzeba zmienić coś w mindsecie. Trzeba popracować nad mindsetem. Czasem klienci mówią: chcę awansować, a ciągle coś stoi mi na drodze. I znowu trzeba popracować nad mindsetem. Bardzo podobnie jest, jeżeli chodzi o pracę z dziećmi, z młodzieżą. Rodzice chcą, aby młodzież coś osiągnęła, aby sami chcieli się uczyć. Trzeba zmienić coś w mindsecie. Nakazać innym robienie czegoś, jeżeli oni mają inne przekonania i wartości w mindsecie niż ty, jest absolutnie niemożliwe. Będą słuchać tylko do momentu, gdy będą się bać, ale to nie będzie ich motywacja. Żeby więc zrozumieć, co cię spotyka w życiu i dlaczego cię to spotyka w życiu i dlaczego pewne twoje działania kończą się w taki, a nie inny sposób i dlaczego budujesz takie, a nie inne relacje i dlaczego ciągle coś się powtarza w twoim życiu, potrzebujesz poznać swój mindset. Potrzebujesz dowiedzieć się, jaki masz zestaw swojego umysłu, co tam się znajduje, jakie tam są wartości, jakie tam są przekonania związane z edukacją, z życiem rodzinnym, z osiąganiem sukcesów, z zarabianiem czy z rozwojem. Ponieważ to już pamiętacie z wcześniejszego odcinka, każde przekonanie wpływa bezpośrednio na twoje działanie. Jeśli masz przekonanie, że nie jesteś w stanie zarobić wystarczającej ilości pieniędzy dla swojego życia i swojej rodziny, to dokładnie tak się stanie, bo działasz udowadniając w swoim życiu to przekonanie. Jeśli wierzysz, że nie jesteś w stanie skończyć studiów, to dokładnie tak się właśnie stanie. Jeśli wierzysz, że nie możesz być w życiu szczęśliwy, bo, to dokładnie tak się stanie. I to nie są czary mary, to nie jest magia, to nie jest voodoo. To jest dosłownie to, co sam robisz sobie, a co wynika bezpośrednio z zestawu twojego umysłu, czyli z twojego mindsetu. Mindset jest nieprawdopodobnie potężny i ma wpływ na całe nasze życie, na wszystkie nasze wybory, na zachowania, na nasze działania. Mindset jest jak program, jak aplikacja, którą masz wgraną. Twoje przekonania, twoje wartości, wychowanie, edukacja, religia i tak dalej, i tak dalej. To po prostu kolejne elementy tego programu. Zachowujesz się i będziesz zachowywać się w swoim życiu zgodnie z tym programem. Jeżeli chcesz coś zmienić, to musisz zmienić program lub jakąś jego część. Wieloletnie doświadczenie pracy z ludźmi każe mi się domyślać, że na pewno teraz kłębi się w waszych głowach pytanie jak? Jak to zmienić? Otóż, żeby wiedzieć jak, to najpierw trzeba bardzo dobrze poznać co.
Dopóki nie wiesz, co jest w twojej głowie, dopóki nie wiesz, co jest w zestawie twojego umysłu, dopóki nie wiesz, co jest w twoim domu tożsamości, nie będziesz w stanie tego zmienić. Najpierw dokładnie potrzebujesz poznać, co, co tam jest, żeby wiedzieć, jak to zmienić. Od przyszłego miesiąca będę Wam udostępniać dodatkowe materiały, tak abyście mogli trochę popracować nad tymi tematami, które poruszam w kolejnych odcinkach. Ale już dzisiaj, żeby nie tracić czasu i żebyście mogli zastanowić się nad tym, co jest w Waszym mindsecie, to zatrzymajcie się przez chwilę na refleksję i wypiszcie pięć najważniejszych przekonań, jakie wpływają na Wasze życie. Żeby łatwo zrozumieć, o co chodzi, podam kilka przykładów. Muszę bardzo dużo pracować, żeby zarobić na życie. Albo nigdy nie osiągnę tego, co moja koleżanka, mój kolega. Albo muszę się podporządkowywać, bo nie jestem zbyt mądra, nie jestem zbyt piękna. Albo po prostu muszę się podporządkowywać. Zatrzymaj się, usiądź i zastanów się, jakie przekonania najbardziej wpływają na twoje życie. I to będzie twoje co. Mając co, można spokojnie zastanawiać się nad tym, jak to zmieniać. Poznawanie swojego mindsetu, poznawanie siebie, definiowanie własnego co jest niczym innym jak wzrostem samoświadomości. Twoja świadomość o sobie samym wzrasta. Poznajesz siebie, wiesz, co tobą kieruje, odkrywasz, dlaczego to coś tobą kieruje, dlaczego taki, a nie inny masz driver albo drivery. Jeśli słuchałaś, jeśli słuchałeś wcześniejszych odcinków i miałeś jakikolwiek moment aha, czyli odkrycie czegoś, coś w tobie zarezonowało, to odkrycie również dotyczyło twojego mindsetu, bo również dotyczyło zwiększenia świadomości o sobie samym. Zwiększanie świadomości o sobie, poznawanie swojego mindsetu, to jest budzenie się z tego snu, o którym mówił Platon. Przestajesz śnić, a zaczynasz żyć. Życie we śnie to nic innego jak życie na autopilocie, bezrefleksyjnym reagowaniu na sytuację, życie na nawykach, zamiast na świadomych refleksjach i świadomych wyborach. I tak, takie życie jest poniekąd łatwiejsze, bo nie musisz się za każdym razem nad wszystkim zastanawiać, ale z drugiej strony to właśnie jest życie we śnie. Mindset jest jak nieskończony zestaw naczyń połączonych. Jeśli pamiętasz ze szkoły, jak wyglądają naczynia połączone, to najprostsze to jest takie U, czyli wlewa się coś do jednej części i oczywiście ten płyn wyrównuje się w obu naczyniach. Mindset jest zestawem nieskończonej ilości naczyń połączonych. I tam zawsze coś wpływa na wiele innych aspektów. Potrzebujesz zacząć rozumieć, jakie jest twoje co, czyli co konkretnie masz w swoim mindsecie, jakie tam są wartości i jakie tam są przekonania. Nie spiesz się za bardzo ze swoim jak. Trudno jest znaleźć jak, jeżeli nie zdefiniujesz swojego co.
Wracając do tej metafory mindsetu jako domu, to tak jakbyś stwierdził, stwierdziła, chcę zrobić remont. No dobrze, ale czego konkretnie chcesz zrobić remont? No nie wiem, no chcę zrobić remont. To nie ma sensu. Musisz konkretnie dowiedzieć się, jakie pomieszczenie chcesz wyremontować, dlaczego chcesz to zrobić, czy to pomieszczenie ci służy, czy nie służy. Na tym polega praca z określeniem co w mindsecie. Musisz wiedzieć, jakie twoje zachowania, jakie twoje przekonania, jakie twoje wartości ci służą, żeby je zostawić. I odkryć to, co ci nie służy, dowiedzieć się, dlaczego ci nie służy. To jest ten czynnik co, kluczowy w jakiejkolwiek zmianie. Zapraszam cię zatem do refleksji nad swoim co, bo już wiesz, że zdefiniowanie swojego co jest kluczowe do tego, żeby zaistniała jakakolwiek zmiana. Nie jest jednak wystarczające. Może się tak zdarzyć, że ludzie mają określone swoje co, ale nie przechodzą do action, nie przechodzą do działania. Tam potrzebny jest jeszcze jeden czynnik, jeszcze jeden faktor, ale o tym już następnym razem. Zapraszam Cię bardzo serdecznie.